Chciałem zapytać o kulturę fizyczną. Jak panowie kandydaci postrzegają w Bochni sport? Sport amatorski, młodzieżowy, także ten tak zwany profesjonalny, mam na myśli Stowarzyszenie B K S. Czy uważacie, że e, zasługuje na wsparcie miasta? Podobnie sekcja MOSiR. Jak panowie to widzicie? Rozwój sportu w tym mieście.
B K S jest jednym z N G O S-ów, a więc jedną z organizacji pozarządowych. W związku z tym absolutnie zasługuje na wsparcie miasta. Działa w swojej dziedzinie z potężnymi tradycjami od bardzo wielu lat i to nie ulega najmniejszej wątpliwości. Chciałbym, żeby większość sekcji, która aktualnie jest pod MOSiR-em, była w B K S-ie, a B K S miał na to normalne środki z N G O S-ów, czyli młodzież, juniorzy i do, y, juniorzy, trampkarze, tam, tam ta seria. Ja, ja grałem w B K S-ie tylko do trampkarzy, także, także tam wyżej już nie, za, nie zaszedłem, także to... Ale te wszystkie sekcje powinny mieć środki finansowe i powinno się to dziać w ramach N G O S-u, to jest takie jest moje zdanie. Natomiast jeżeli chodzi o sport zawodowy, tak, ten sport, y, już, y, to wówczas tutaj jest taka kwestia dyskusyjna. Tak naprawdę no, należy, ja wychodzę z takiego założenia, że zasada jest taka, musi znaleźć się sponsor, taka osoba, która będzie rządzić, nie tylko będzie dawać pieniądze, ale niestety będzie rządzić. Bo ten, który daje pieniądze, chce rządzić po prostu. I takiego sponsora trzeba znaleźć, który zdecyduje się i rządzić, i dawać pieniądze. I wtedy ten sport też zawodowy będzie się po prostu rozwijał. Szkoda, że piłka ręczna się nie rozwinęła, że to wszystko zostało zatrzymane. Szkoda, że tacy ludzie jak pan Tosiek Naszkowski, człowiek, który wydał no, no, setki tysięcy złotych na sport, ktoś mu tam zarzucił po prostu, że to jest człowiek, który brał z B K S-u pieniądze. No jakaś katastrofa w ogóle. Także ja, ja po prostu, y, i współczuję Jarkowi Sendrowskiemu i wszystkim tym, którzy wówczas byli w tym zakresie, bo to jest jakieś nieporozumienie, bo mam nadzieję, że, że ta sytuacja, y, będę chciał na pewno przywrócić, y, B K S-owi należne miejsce i w obszarze sportu, bo na to absolutnie zasługuje.
No, sport jest to taka, jak powiem, naj, chyba najważniejsza rzecz w życiu każdego, każdej społeczności, bo ponoć w zdrowym ciele zdrowy duch. Dlatego nie może być tak, że instytucje, które parają się na co dzień dyscyplinami sportowymi, które tak jak B K S Bocheński, który ma już przecież dziesięć lat, nie mają dzisiaj pieniędzy. Ja podziwiam tych panów, którzy prowadzą B K S, że ten, ta instytucja jeszcze dzisiaj trwa, ale ta sytuacja wymaga radykalnych zmian. Ja powiem tak, że pan burmistrz Bochni, nieobecny tu dzisiaj, obiecywał dawno już temu, na początku tej kadencji, że zorganizuje spotkanie z zakładami pracy w Bochni, aby próbować tą kwestię Wśród zakładów y, nagłośnić i spowodować, żeby zakłady pracy stały się jakby beneficjentami tego, tego zagadnienia, tego sportu masowego. Do tej pory to spotkanie się nie odbyło i mm, trochę żal, że ta młodzież nasza została jakby sama sobie postawiona. My, pozostawiona. Myśmy próbowali w wakacje na tego roku, pracodawcy bocheńscy, zorganizować w Bochni turniej drużyn podwórkowych dla młodych ludzi z osiedli Niepodległości Jana. Słuchajcie, żadnej aprobaty ze strony Mosiru i tej organizacji, która do tego jest stworzona, bo myśmy dawali pieniądze, ale chcieliśmy, żeby ktoś to nam pomógł zorganizować. Niestety y, propozycja była, nie było odzewu. I tak podejrzewam jest na co dzień, że te organizacje nasze sportowe trochę działają na zasadzie, żeby tylko jakoś do, dotrwać do jutra. Tutaj trzeba konkretnych działań, konkretnego wsparcia przede wszystkim finansowego. Miasto nie jest w stanie samo podołać obciążeniom, jakie niesie organizacja sportu na, w mieście. To są duże pieniądze. I musi być też, tak jak powiedziałem, jak w innych miastach są sponsorzy. Mamy przykład Okocimia choćby, mamy Niepołomic, Puszcza. To, to są zakłady, które wspierają te organizacje i te dyscypliny sportu, piłka nożna czy jakaś inna tam dyscyplina, są na topie, są postrzegane w całej Polsce.
Powiem krótko. Sport, który jest prowadzony w Bochni przez MOSiR, wielość dyscyplin, to jest naprawdę bogactwo i szansa dla ludzi młodych, dla dzieci, aby, aby się dobrze rozwijać. Natomiast B K S, który ma blisko sto lat, miałem zaszczyt działać i w zarządzie z panem Tośkiem Nożkowskim, przez półtora roku byłem prezesem klubu. Uważam, że to jest obowiązek miasta, które kiedyś dostało prezent od tego klubu, proszę Państwa. Działki w centrum Bochni, czyli cały stadion, nieruchomość przy ulicy Parkowej i otoczenie. Proszę sobie wyliczyć, jaka to jest wielomilionowa wartość i kiedyś stowarzyszenie przekazało w prezencie miastu, a miasto się zobowiązało do tego, że będzie wspierać B K S w działalności. Oczywiście kwoty nie zostały w tej umowie zapisane, ale trzeba być honorowym. Trzeba naprawdę dbać o to, aby, aby klub z, z takimi tradycjami przetrwał i trzeba do zarządu zaprosić sponsorów, firmy, które tutaj pracują, ludzi, którzy tutaj działają i będą miały realny wpływ na to, jak te pieniądze są wydawane.
No, proszę Państwa, wspaniale jest osiągać sukcesy sportowe. Jeżeli chcemy mieć w Polsce dalej Lewandowskich, Błaszczykowskich, jeżeli chcemy wygrywać dwa zero z Niemcami, to musimy wspierać polską piłkę nożną, polski sport.
Uważam, że jako burmistrz Bochni po ściągnięciu inwestorów, których obiecuję, że Państwu ściągnę do strefy, bo w naszym programie jest pierwsza zachęta, że będziemy oddawać działki na strefie za przysłowiową złotówkę, ponieważ tych stref już się tyle narobiło, że żebyśmy byli konkurencyjni, żeby troszkę przykryć to, że, że w Bochni jest, ta, jest, jest tak jak jest, to znaczy, że się, że się samorządowcy nie mogą dogadać, więc musimy w taki sposób to zrobić, żeby, żeby dać im zachętę, żeby tu przyszli. A później jako, ja jako burmistrz Bochni, bo bardzo kocham sport, pierwszy ściągnę czapkę, wrzucę do niej i pomogę Stowarzyszeniu B K S przejść się po tych przedsiębiorcach i po prostu zebrać pieniądze. I, i też będzie Państwa to decyzją, jeżeli będziecie Państwo chcieli, na pewno byśmy puszczali ankiety lub referendum raz w roku, czy jesteś za tym, za tym, za tym. Jeżeli Państwo zdecydujecie, że na, należy wesprzeć B K S, to wtedy jesteśmy w stanie z tych pieniędzy, z budżetu miasta również wesprzeć. Natomiast burmistrz powinien być przykładem, powinien zdjąć czapkę, sam do niej wrzucić i pójść do przedsiębiorców, mówi: słuchajcie ludzie, jesteśmy tutaj małą społecznością, dorzućcie. To nie chodzi o to, dorzuć ty sto tysięcy, pięćdziesiąt, nie, nie mówić ile masz. Chłopie, dorzuć tą stówkę. To jest przysłowiowa stówka. Jak przejdziecie po wszystkich i wszyscy będą to wspierać, to naprawdę y, kwota się z tego spora uzbiera, bo weźmy pod uwagę, że przedsiębiorców jest trochę w Bochni, a będzie więcej. Jeżeli tylko będziemy młodych ludzi wspierać, jeżeli obniżymy podatki, jeżeli zlikwidujemy wszystkie, wszelkie możliwe koncesje, jeżeli sprowadzimy tutaj y, również, żeby miasto było mobilne, czyli y, ruch y, autobusów, żeby można było jeździć, żeby można było z Bochni wyjechać o godzinie dwudziestej pierwszej, żeby Bochnia nie umierała o godzinie siedemnastej, to wtedy uda nam się to zrobić i uda nam się ściągnąć taki tutaj przemysł, który będzie w stanie wesprzeć B K S, bo weźmy przykład Dolcanu Ząbki, to jest bardzo podo-, podobna miejscowość blisko Warszawy, tak? My jesteśmy blisko Krakowa. I, i, i był tam Dolcan i znacie Państwo wszyscy ten klub, dlatego ja widzę przyszłość B K S-u nie w lidze podwórkowej, nie grająca z Okocimskim Brzesko, tylko grająca z Bruk-Betem Niecieczą o, o pierwszą ligę. Ja to tak widzę. Jeżeli chcemy mieć Lewandowskich i Błaszczykowskich, to Polacy muszą wspierać sport. I muszą to zrozumieć po prostu, że, że nie da się tego zrobić, nie da się tego zrobić prywatnie, nie da się y, zrobić sportu prywatnego, muszą się wszyscy do tego dorzucić. To jest chyba jeden, jedyny z aspektów, gdzie, gdzie my jako podatnicy się powinniśmy do tego dorzucać.